Brewa od blisko 3 lat należy do Wielkopolskiej Platformy Wodorowej. Jest to inicjatywa działająca przy Urzędzie Marszałkowskim, mająca na celu transfer wiedzy, wymiany doświadczeń w zakresie technologii wodorowych. I dzisiaj jesteśmy na targach wodorowych w Japonii razem z trzema firmami, to jest Energotech, Virtut, no i oczywiście Brewa, gdzie promujemy naszą Wielkopolskę, ale przede wszystkim poznajemy technologie wodorowe, które są rozwijane w Japonii, która jest liderem tego rynku. Od 2017 roku ma już pierwszą strategię, pierwszą na świecie strategię wodorową, więc tutaj jesteśmy, żeby uczyć się od pionierów. Więc zapraszam Was na resztę filmu, gdzie przedstawiam Wam technologie, jakie tu poznaliśmy, jakich wystawców i w ogóle jak ten rynek z tej perspektywy wygląda. Problem różnych wtyczek znają już ci, którzy posiadają samochody elektryczne bądź hybrydowe, tak? Bo mamy CHAdeMO, czy tam HDMO typu pierwszego, typu drugiego. W przypadku samochodów wodorowych wydawać by się mogło, że tego problemu nie będzie. Tak jak rozmawiałem tutaj z przedstawicielem producentów tego typu końcówek, no to mówi, w Stanach Zjednoczonych, w Japonii i w Europie mamy jedną końcówkę ustandaryzowaną, więc to jest dobrze. W Chinach tam mają swoje jakieś rozwiązania i moc, którą, czy ciśnienie, którą ładujemy samochód wodorem, to jest 70 megapaskali. I mniej więcej z taką siłą, tutaj akurat nie mam pod ręką, trochę słabszego, tankujemy forklifty, czyli wózki widłowe. Natomiast mówił mi, że już jest presja na zwiększanie szybkości tankowania, bo samochód wodorowy się tankuje bardzo szybko, bo to jest kilka minut w przypadku samochodu osobowego, kilkanaście minut w przypadku autobusu. Natomiast tam też są oczekiwania, że autobus będzie się też tankowało kilka minut, więc trwają prace. Tutaj nie możemy pokazać ich prototypowych końcówek. O to nas poproszono nad jeszcze przyspieszeniem tego procesu tankowania. Przyznam szczerze, nie do końca to rozumiem, czy to będzie 5 czy 8 minut, czy to ma taką różnicę, ale jak widać dla Japończyków jest to różnica i nad tym pracują. Ale ważna rzecz, że jedna końcówka, czyli nie będzie problemu, jak pojedziemy samochodem wodorowym do Niemiec, Francji, czy będziemy nim w Polsce jeździli, wszędzie mamy tą samą końcówkę. To, co znamy generalnie z samochodów benzynowych. Przecież się nie zastanawiamy, jaka będzie końcówka na stacji benzynowej w jakimkolwiek innym kraju Unii Europejskiej, czy w ogóle na świecie, więc plus dla technologii wodorowej.
Markę Kawasaki pewnie każdy z nas kojarzy z motocyklami, mniej z transportem ciężkim, a w szczególności transportem wodnym. Natomiast to jest potężny koncert tutaj i w Japonii. I zapytałem się ich, jak widzą swoją przyszłość, jeżeli chodzi o wodór. Oni widzą swoją przyszłość w transporcie. Tutaj widzimy statek do transportu ciekłego wodoru i oni zamierzają, już w tej chwili de facto to robią, transportować wodór z Australii do Japonii. Bo Japonia nie jest w stanie sama produkować tyle wodoru, ile potrzebuje. Zdecydowanie potrzebuje do tego wsparcia Australii. Dla niej to jest to idealny kraj, bo to jest kraj zrównoważony. Nie są to Chiny, nie są to Stany Zjednoczone. Bardzo blisko z Australią współpracują. I Australia ma być w przyszłości dużym producentem wodoru. Ale nie jest to de facto idealnie czysty wodór. W ogóle to nie jest czysty wodór, bo to nie jest wodór pochodzący z elektrolizy, czyli ten zielony z produkcji z ogniw fotowoltaicznych czy z wiatru, tylko z wodór pochodzący ze zgazowywania węgla. Czyli to jest brudny, to jest bodajże szary wodór. Natomiast dwutlenek węgla, który jest w tym procesie, może się ulatniać, nie będzie się ulatniał, on będzie magazynowany. Patrzę, czy tu jest gdzieś taki obrazek, głęboko, bo 1,5 kilometra pod ziemią i dzięki temu w technologii to się nazywa CCSU, będzie wychwytywanie dwutlenka węgla przy produkcji wodoru. Natomiast wodór będzie płynął sobie najpierw takim statkiem, jak tutaj widzimy, do Japonii. To już są statki istniejące, a już w 2028 roku planują uruchomić ten ogromny kontenerowiec, tą ogromną cysternę do przewozu wodoru. Ogromna, ona ma 300 metrów, ten ma 100 metrów, czyli jest 3 razy większa, ale pojemność zbiornika to jest obecnie 1250 milionów ton, gdzie jeden zbiornik tego statku przyszłości będzie 40 milionów ton i co istotne, oczywiście ten statek będzie też napędzany wodorem, więc tak Kawasaki widzi swoją przyszłość w wodorze i już będzie uruchomiony w 2028 roku, gdzie co ciekawe dostałem informację, że on jest na razie na etapie projektowania, a tutaj jeżeli Japończycy mówią, że coś zrobią w tym czasie, no to ja myślę, że można założyć, że można im wierzyć. Co też ciekawe, Temperatura minus 253 stopnie, czyli naprawdę to jest technologicznie trudny, trudny projekt, ale z tego co już wiemy, za moment Japonia będzie mogła się cieszyć pierwszą elektrownią napędzaną wodorem, więc już zapotrzebowanie na ten surowiec jest. Teraz znajdujemy się na stoisku Mitsubishi. Mitsubishi Heavy, tak? Bo tych marek Mitsubishi w Japonii jest kilka i ta marka zupełnie nie ma nic wspólnego z marką, która produkuje samochody, które są w Polsce dość, dość popularne. Mitsubishi Heavy, jak widzi swoją przyszłość, jeżeli chodzi o wodór? Na zapotrzebowanie rządu przygotowują specjalną pompę, która będzie tłoczyć wodór i będzie wykorzystywana w projekcie całego tego ekosystemu wodorowego. I pytałem się, jakie ma za zadanie ta pompa. No i ta pompa jest po prostu dużo bardziej efektywna niż dzisiejsze systemy kompresyjne. A kwestia kompresji jest dosyć istotna w całym tutaj procesie wodorowym, bo ona po prostu pochłania bardzo dużo energii. Tu nie był mi przedstawiciel w stanie powiedzieć, jakie to są różnice, ale mówił, że po prostu ta pompa jest dużo bardziej efektywna energetycznie, czyli zużywa dużo mniej prądu. Ile to jest? Nie potrafił mi tego odpowiedzieć. Natomiast co chciałem tutaj zauważyć, to są działania wychodzące od strony rządowej. Z tego, co ja się zdążyłem zorientować, to nie jest na zasadzie jakiegoś przetargu, tylko raczej, że rząd ogłosił, że będzie zapotrzebowanie na taki element i Mitsubishi się do tego dostosowało i odpowiedziało na to zapotrzebowanie i przygotowuje pompę. Nie jest ona jeszcze w produkcji, dopiero będzie w produkcji. Dzisiaj to jest też na etapie projektowania, ale to też pokazuje kolejny element w łańcuszku, jak to się wszystko dzieje, jak zostało to w ostatnich 2 latach przyspieszone.